Makijaż ostatnimi nowościami. Żel do brwi z Maybelline jest trwały, ale po opiniach widzianych w internecie sądziłam, że będzie murbeton. I ten aplikator jest trochę za miękki moim zdaniem. Cienie do powiek nowość z Mexmo. Bardzo fajne cienie, przepiękna kolorystyka i bardzo łatwo się z nimi pracuje. Naprawdę jest mega. Ta błyskotka z Glam Shopu. Guys, jeżeli lubicie błysk, musicie to mieć. Ja chciałam, żeby powieka się delikatnie mieniła, dlatego nałożyłam trochę mniejszą ilość. Eyeliner ze Stars. Piękny kolor i bardzo precyzyjna końcówka. Tusz również ze Stars. Ja się z nim polubiłam. Ta maskara w odcieniu czerwonym była beznadziejna, a ta jest naprawdę bardzo spoko. Odgarniam włosy i robię konturowanie, odwrócone oczywiście. I używam nowych bronzerów również ze Stars. Bardzo je lubię, świetnie się z nimi pracuje. Róż z halloweenowej kolekcji Wibo. To też jest moja obsesja. Wkładam jeszcze trochę bronzera i lecimy z podkładem. Mieszam te dwie nowości z Bourjois. Te produkty pomieszane razem. Jeżeli je macie, to musicie spróbować. Lekko, gładko i tak świeżo to wszystko wygląda. Bardzo, bardzo fajne produkty. Puder ze Stars. Uwielbiam go. On utrzymuje mat naprawdę dobrych kilka godzin. Bronzer z Glam Shopu. I to jest formuła Bouncy. Trochę ciężko nabiera się na pędzel, ale ładnie wygląda na twarzy. Oświetlający róż z Wibo. Piękny kolor i szybka aplikacja. I błyszczyk z Mio. Bardzo podoba mi się ten kolor. Tak wygląda skończony makijaż. Zostaw lajka, jeżeli Ci się podoba.